Cześć, witam serdecznie z tej strony Arkadikus. Witam was w kolejnym gamingowym przeglądzie tygodnia. W zasadzie jak zakładałem ten gamingowy przegląd tygodnia przed tą długą, jakby nie patrzeć, przerwą, no i skrót był GPT, to nie sądziłem, <laughs> że będzie to tak popularny, tak, no bo teraz czat GPT, no cóż, niefortunnie, niefortunnie, ale niech zostanie. Moi drodzy, na sam początek, zanim przejdziemy do newsów, to chciałbym jeszcze raz przypomnieć o tej takiej śmieszkowej akcji, którą chcę zrobić z tymi wspólnymi życzeniami. Zapraszam was do nagrania takich do 30 sekund siebie, najlepiej w formie, wiecie, wideo i wrzucenia tego na dysk. Jest oczywiście w opisie tego filmu formularz, gdzie można to zrobić. Chodzi o to, żebyśmy sobie wspólnie poskładali życzenia, w sensie, no, my widzom naszej grupce całej i tak dalej. Ja wiem, że ja to strasznie późno ogłosiłem, więc nie wiem, czy to się uda następnym razem, powiedzmy w przyszłym roku postaram się to zrobić, powiedzmy na początku grudnia, bo ja to ogłosiłem teraz w momencie, bo to taki spontaniczny strzał, nie? Że no teraz ludzie są zajęci, gotują i tak dalej, więc może być małe zainteresowanie. Niemniej zachęcam, jeżeli by się nas tam kilka, kilkanaście osób chociażby zebrało, to byłbym bardzo zadowolony. Tak, po prostu na pamiątkę, żeby sobie zrobić filmik. Zapraszam serdecznie. Jeszcze raz w opisie i myślę, że w komentarzu wrzucę, o ile nie zapomnę, bo ostatnio zapomniałem, linki, tam regulamin, że tak powiem, i zasady. Nie jest to skomplikowane, ale po prostu, żeby to było jakoś tam wspólne i koherentne. Ale teraz już przechodząc do newsów, moi drodzy, myślę, że zacznijmy od tego, że jeszcze raz zapowiem i pochwalę przy okazji się o premierze Złotych Wrót 2, ponieważ ta modyfikacja już wyszła, ona miała premierę co prawda 12 grudnia, ale przyznaję szczerze i przyznałem to w materiale, który nagrałem na temat tej modyfikacji, że trochę się wstrzymywałem, żeby o tym od razu nie mówić, no bo wiadomo, ja jestem też trochę taką kontrowersyjną personą, a jak odgrywam tam główną rolę, nagrałem tam około 5400 linii głównego bohatera, czyli Morisa, i nie chciałem po prostu, żeby chłopakom i dziewczynom stała się krzywda tylko dlatego, że jestem grifterem i ciągnie się za mną jakaś tam też grupa, która po prostu mnie nie lubi i lubi bruździć, nie? Tak więc poczekałem z tym troszeczkę, ale mogę powiedzieć tak, że ten mod jest fabularny i pod tym kątem, no przynajmniej ja jeszcze nie ogrywałem, tak jak mówiłem, ale z tego co czytałem, jeżeli chodzi o linie dialogowe, no to będzie inny niż reszta, ma swoje własne pomysły, więc tutaj zapraszam serdecznie. Wiem, że niektórzy ogrywają, ale ja mam zamiar w wolnej chwili po świętach, myślę, że na początku roku po prostu postreamować sam. Jeżeli chodzi o samego moda, to ja wiem, że tam są trochę problemy z odpaleniem, tam trzeba lecieć zgodnie z instrukcjami, ponieważ no akurat Złote Wrota 2 nie dostały swojej karty na Steamie, więc tam trzeba to instalować odpowiednio i tak dalej, ale można to pobrać też na ModDB oraz na Gogu. Tak więc zapraszam Was serdecznie, jeżeli chcielibyście pograć. Dla mnie to też jest takie mega stresujące, bo no wiadomo, persona w internecie to persona w internecie, ale tutaj to jednak robiłem coś, w czym powinienem być jako tako przynajmniej profesjonalny, więc z pokorą przyjmuję wszelką krytykę. Nieważne od kogo pochodzi, o ile nie będzie to wiedzieć, ty głupi ch.
I na tym by ta krytyka miała polegać, jak to ostatnio się zdarza. W każdym razie będzie to dla mnie stresujące w ogrywaniu, ale tak samo będzie to dla mnie stresujące, jak faktycznie zacznę czytać odnośnie gry. Chociaż widziałem parę komentarzy, które pisaliście mi pod tamtym filmem, które są bardzo miłe, chociaż oczywiście jak najbardziej rozumiem też ludzi, którzy twierdzili jasno, że nie mogą się przyzwyczaić, bo po prostu widzą mój ryj, że tak powiem, na Morisie w tym momencie, jeżeli słychać go moim głosem, chociaż to nie jest mój głos taki, jakim mówię teraz, bo to jest mój taki, wiecie, naturalny głos. Morris no jest troszeczkę młodszy, więc muszę mówić mniej więcej w ten sposób. Ten mikrofon też inaczej troszeczkę zbiera. Wiecie, o co chodzi. No aktorem nie jestem, jestem lektorem i to na pewno jest słychać, chociaż fakt faktem, że dostałem wciry od Voxela przede wszystkim tak często, że spokorniałem, jeżeli chodzi o w ogóle fan dubbing. Dużo się nauczyłem, więc dla mnie to też była niesamowita przygoda. Zapraszam Was serdecznie do pogrania. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba, a moja rola nie będzie Wam w tym przeszkadzała. Mam nadzieję, że nie zawiodę. Ale teraz przechodzimy już do takich już większych triple A-owych newsów, że tak powiem, no bo nawet ostatni temat o tym opowiadał, czyli Ubisoft wykonuje ruchy tak, żeby faktycznie być może poprawić swoją sytuację, a być może ją pogrążyć. Opowiadałem o tym, że Ubisoft kupiło Amazon Games Montreal, które do tej pory powstało i działało tylko i wyłącznie przy jednym tytule. Ten tytuł to March of Giants i no to jest ruch albo genialny, albo idiotyczny, ponieważ March of Giants to IP, które miało premierę dosłownie przed chwilą i w lutym 2026 roku będzie zamknięte. Serwery upadają i ta gra przestaje być kontynuowana i nie będzie wspierana w żadnej formie. Ona od premiery do zamknięcia będzie miała 7 miesięcy. A Ubisoft postanowiło, Yves Guillemot postanowił je kupić. I tutaj też była właśnie taka moja dygresja, że być może tutaj nie chodzi o IP, tutaj nie chodzi o grę, ale o to, kto nad nią pracuje, a tam pracują ludzie, którzy kiedyś pracowali dla Ubisoftu, pracowali dla Ubisoftu w czasach, w których Ubisoft dowoził, w których Ubisoft wydawał może nie najlepsze, ale dobre gra, na pewno jedna z najlepszych w swojej historii istnienia. I właśnie być może nie chodzi o IP, a po prostu know-how i ludzi, bo być może faktycznie Ubisoft i Yves Guillemot zdali sobie sprawę, że ten ich skarb, który mieli te lata temu, został od nich odepchnięty, został przez nich zwolniony, albo być może robili coś, że ten skarb w postaci ludzi, utalentowanych ludzi, a nie klepaczy jak teraz, po prostu nie chciał pracować w Ubisoftie. Więc tutaj też niektóre komentarze, które czytałem, to akurat są o tyle śmieszne, że niektórzy ludzie uciekli <laughs> od Ubisoftu, żeby pracować w innych firmach tylko po to, żeby po latach Ubisoft ich kupił.
Ale w każdym razie tak, to też jest taka ironia losu, że Ubisoft, które miało upaść, no bo ja często przecież kojarzę się z tym, że mówię, o, upada po raz setny, chociaż aż tak często nie mówiłem, że upada. Się przyczepili do tego, że mówiłem, niech to w końcu upadnie, jak była ta no, taka najgorsza sekwencja faili Ubisoftu, ale mniejsza. Podoba mi się ten mem, jakby nie patrzeć. No to teraz nawet ich kurs odbił się od 5,70 bodajże, to było takie all-time low. Teraz się chyba w okolicach 6 dolarów trzyma za akcję, nadal bardzo nisko. I nagle w tym momencie Ubisoft kupuje nową firmę i to wydającą MOBę, a MOBA to też jest bardzo taki konkurencyjny rynek, jest bardzo ciężko się przebić, już niektórzy próbowali, nigdy się nie udało, to tak samo jak z tymi WoW killerami tak naprawdę. Co to nie jedna gra już miała być WoW killerem, a po prostu skończyła na śmietniku gamingowej historii i tak samo jest z mobami, które próbują przebić albo Dotę, albo Lola i nigdy się im to nie udaje. No i właśnie ten March of Giants jest tego przykładem. Więc to tym bardziej po prostu tak jakby udowadnia, że ten March of Giants to nie jest celem zakupu tego Ubisoftu, ale właśnie ludzie. Co to da? Jak to pomoże w przyszłości? Cholera wie. Ważne, że Ubisoft coś robi. Zobaczymy, jak to się skończy, ale coś robi. Tutaj nie mogę im tego odebrać. Kolejna ciekawostka z rynku, taki ważniejszy news z ostatnich dni. Moi drodzy, jak dobrze wiemy, na The Game Awards został zapowiedziany Tomb Raider i to się nazywa Legacy of Atlantis. Musiałem sobie spojrzeć w notatkę, bo pamięć dobra, ale krótka. No i właśnie, ja sam się czepiałem tego, że Legacy of Atlantis nie będzie miało języka polskiego. Już kij w dubbing, bo no, ja powiem wam tak, ja nigdy nie korzystam z dubbingu, doceniam, kiedy jest, ale nigdy z niego nie korzystam. Po prostu lubię słuchać głosów oryginalnych. Jeżeli byłaby to polska gra, to na przykład ja uważam, że język angielski jest dubbingiem Wiedźmina na przykład, nie? No to jeżeli gra wyszła z Polski, to oryginalnym dubbingiem, oryginalnym językiem jest język polski, chociaż pewnie nagrania odbywały się zupełnie odwrotnie. Ale jeżeli mówimy o zagranicznej grze kierowanej gdzieś tam na zagranicę, no Tomb Raider nie jest polski, mimo że tworzą go Flying Wild Hog, czyli polska firma, no to uważam to za markę po prostu zagraniczną, tak? I mniejsza z tym. Boli bardziej to, że nie ma w ogóle nawet napisów. Język polski jest nieobsługiwany, tam krążyły ploty, jakieś potwierdzenia, że niby ma ten język polski być, ale nadal nie ma żadnego oficjalnego potwierdzenia. Nadal na Steamie język ten jest nieobsługiwany, mimo że masa innych języków jest obsługiwana. Jest to zaznaczone jako coś, co po prostu będzie. U nas tego nie ma. Lara Croft po prostu nie zna języka polskiego nawet z napisami. I teraz ja nawet jak pokrywałem tego newsa, no to powstała nawet petycja na change.org, tam zebrała parę tysięcy podpisów i ona dotyczyła właśnie, żeby dodać język hiszpański, włoski i polski. No tylko było o tyle śmiesznie, że ta petycja napisana została w języku hiszpańskim i angielskim, ale już nie było nic napisane, nie było nawet przetłumaczone na język polski ani włoski, tak więc no śmiesznawa, śmiesznawa petycja, trochę niedopracowana, ale pomijając to, no to moi drodzy, polskie redakcje napisały taki list otwarty do twórców, do wydawców, w którym po prostu, no, że tak powiem, nakreślają, że polski rynek nie jest wcale taki mały, nie jest taki słaby, jest ważny na zagraniczny, na międzynarodowej, że tak powiem, arenie gamingowej. No i traktowanie nas tak, że nawet napisów nam nie dadzą, szczególnie, że przygotowanie napisów w tych czasach jest raczej proste. No jest to przykre, że tak powiem, ze strony twórców czy wydawców bardziej, no bo jeszcze raz przypominam, za grę odpowiada i to praktycznie w całości Flying Wild Hog i tutaj dla studia gratulacje, nie? Ja w ogóle lubię i szanuję Flying Wild Hog, ale no wiem, że raczej oni nie mają tutaj dużo do powiedzenia, no ale wiecie, no polska firma tworzy grę i nie dać tam polskich napisów. Tak, trochę słabo, tym bardziej, że potem się okazało właśnie między innymi z tego listu, że ten zwiastun, który widzieliśmy na The Game Awards, został przygotowany również przez polskie Platige Image. No to rany boskie. <laughs> Wszystko orbituje wokół Polski, ale kurwa napisów nie dadzą. No jest to złe. No jest to kiepskie. Powinien być już jakiś taki oficjalny statement. Ale jeżeli chodzi o ten list otwarty, no to pod tym podpisały się redakcje takie, jak mam zapisane: Eurogamer, Game Only, CD Action, LaraCroft.pl, Konsolowe Info, Gry Online, Pograne EU, Na Ekranie, Gram oraz Graj po polsku. I tutaj tak naprawdę dla każdej tej redakcji szacun. Fajnie, że działacie, wstawiliście się troszeczkę za graczami. Akurat taką akcję szanuję. Oczywiście nie jestem żadną redakcją, jestem pierdem na YouTubie, ale gdybym mógł, to też bym się podpisał i wspierał. Tak więc Rick dla was, każda z tych redakcji zupełnie na plus. Fajnie, że się skrzyknęliście i po prostu działacie coś w tym kierunku. Być może faktycznie ta presja będzie miała sens. No, presja zawsze ma sens i najczęściej pochodzi gdzieś oddolnie od gracza, a teraz wyszło to od redakcji. Naprawdę za to bardzo fajnie, że to zrobiliście, szacun. Jeżeli chodzi w ogóle o ten list, no to myślę, że jeszcze zrobimy też osobny materiał. Mam nadzieję, że jeszcze zdążę przed świętami, bo to jest ciekawe. Warto o tym posłuchać i warto gdzieś tam te redakcje w tym liście też wesprzeć, ale to w osobnym miejscu, bo po prostu w gamingowym przeglądzie tygodnia to po prostu zniknie, nie? To zostanie przewinięte, przesłuchane, ale nic się z tym nie stanie, a filmy to jednak filmy. No dobra, jeżeli chodzi o afery, no to nie można nie wspomnieć o Larianie i aferze o AI, o wykorzystanie AI, bo Swen Vincke tam przyznał w wywiadzie, już nie pamiętam dla kogo, naprawdę nie chcę podać fałszywej redakcji, więc nie pamiętam, kto to był. A może Bloomberg? Nie wiem, nie pamiętam, no ale przyznał, że korzystają z AI. No i się odpalili wszyscy w internecie, krytyka spadła, że wiecie, no Larian zdradzili ideały, to była taka firma, wiecie, Z Rikczem, jak to się mówi, taka nasza, taka gracza, a tutaj nagle korzystają z AI, ale tak jakby chyba nikt nie doczytał tego wywiadu do końca albo przekształcił specjalnie to, co powiedział Swen Vincke, bo tak, oczywiście korzystają z tego AI, ale na zasadzie takiej, że wyszukują pomysłów na przykład na jakieś historie, że wyszukują pomysłów być może na jakieś aspekty graficzne, ale nie, że AI tworzy im chociażby koncept arty, ani nic takiego. Tutaj chodzi o wykorzystanie AI na zasadzie, wiecie, jak ja bym teraz faktycznie usiadł i powiedział, nie wiem, Grok, nie mam pomysłu na film, powiedz mi, co mogę zrobić, wiesz, nie wiem, daj mi 10 pomysłów na film na temat gier, albo daj mi 10 pomysłów na film na temat Path of Exile 2, nie? I wiesz, wystosuje mi tematy, a potem ja sobie na tym już działam i po prostu rozszerzam te tematy, piszę te tematy, poruszam te tematy. Tak przynajmniej ja to rozumiem, tak przynajmniej rozumie to druga połowa internetu i obstawiałbym właśnie za tym, tym bardziej, że Larian potwierdził, że no mają chyba zespół 70 ponad samych artystów, tak więc tam nikt nie zastępuje pracy człowieka maszyną, no to by było dużo gorsze i wtedy bym się zgadzał, ale Larian według mnie robi to dobrze, robi to właśnie tak, jak robi to Kojima, czyli wykorzystuje AI jako narzędzie, a nie jako substytut człowieka, bo teraz będzie szybciej, taniej, łatwiej, wiecie, nie trzeba płacić, a przynajmniej nie tyle, wiecie, o co chodzi, a tak ludzie to zinterpretowali. Ale to też jeszcze nie koniec, bo właśnie w związku z tym, że głośno jest o Larianach, szczególnie po, wiecie, no, publikacji też trailera Divinity na The Game Awards, no to wyskoczyła oczywiście jak Filip z Konopi jakaś babeczka na Blue Sky'u, no bo gdzie, no już tam trąbi o faszystach w tym Larianie, o sexual brzydotki, że tak powiem, że tam niedobre rzeczy się działy, no i ogólnie, wiecie, mógłbym się tym przejąć, ale no raz, że jest to Blue Sky, a tam wiadomo, że kompletne odklejeńce są i niestety co się widzi, jakieś wpisy na Blue Sky'u, to każdy wpis po kolei to chyba potwierdza, no i niestety niektórzy wrócili, mimo że no Elon Musk był taki zły, który przejmował Xa, no ale jednak wrócili, no jednak wrócili, chyba mają jakieś takie guilty pleasure, albo po prostu takie było pierdolenie populistyczne, że przechodzą na Blue Sky'a, a potem cichcem, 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 parę tygodni minęło, no i okazuje się, że na Blue Sky'u to w sumie ruchu nie ma, no i trzeba zrzędzić gdzieś indziej, no i wrócili na tego Twittera. No ale po drugie, wiecie co, ja przeczytałem ten ciąg oskarżeń i myślę, że z tego też będzie osobny materiał, no ale w tym takim ciągu blue sky'owych tweetów, no to wiecie co, jeżeli w tym ciągu tweetów pada ulubione słowo tych właśnie, ulubione słowo tych bytów, wiecie, różnokolorowych włosów, czyli słowo no to ja już wiem, że znowu jest mowa z jakimś kompletnym odklejeńcem, który roi sobie po prostu coś we własnym łbie, no i no ciężko, ciężko to traktować jakkolwiek poważnie, no bo dlaczego ktoś jest w Lariana, dlaczego Larianie są faszystami? No bo jakiś facet, tutaj muszę nawet tutaj spojrzeć na notatkę, bo jakiś facet podczas pracy słuchał sobie filmów, podcastów, prawdopodobnie wypowiedzi Tima Poola podczas pracy, więc jest faszystą.
No to ja pod taką siłą argumentów, jeżeli ktoś faktycznie jest fascistą tylko dlatego, że słucha kogoś, tak jak pewnie, nie wiem, 2 miesiące temu czy 3 to by słuchał Kirka, no to też byłby fascistą, tak? No to pod taką wagą argumentów to niestety ta pani, która nazywa się przynajmniej na Blue Sky'u Hash Bandicoot, no to po prostu wypełnia stereotyp, wypełnia takie bingo po prostu tego, że jak coś ma w naturze kolorowe ubarwienie, no to trzymać się od tego z daleka, bo to jest cholernie toksyczne. No i tutaj po prostu jest wypełnione takie bingo, no i te seksy oskarżenia, no też są właśnie z tego powodu pewnie wyssane z palca. No sorry, jeżeli ktoś potrafi podciągnąć coś takiego pod faszyzm, no to wiecie, potrafi wszystko podciągnąć pod wszystko, tak więc no nie ma co tego traktować w jakikolwiek sposób poważnie, tak? Już, bo wiecie, już jednego Chrisa Avellona w gamingu mieliśmy, co to został odsunięty, został odseparowany od tego gamingu. Jest to talent jak najbardziej stracony, a został stracony przez oskarżenia, fałszywe oskarżenia jakichś głupich by tutaj, wiecie, nie przeginać, bo gdybym miał puścić wiązane, to by się nie jeden spalił ze wstydu, co sądzę o takich po prostu ludziach. Więc jeden Chris Avellone nam wystarczy i odpierdolcie się od Svena Vincke i całej reszty Larianu, jeżeli macie rzucać takie oskarżenia. Po prostu krótko, morda krótko przy ziemi, zamknąć się i się nie wypowiadać, bo albo przynajmniej dajcie sensowne oskarżenia, a nie on słuchał kogoś, więc pewnie ma jakiś, wiecie, czarny mundur z trupami na ramieniach i tak dalej, trupimi czaszkami na ramieniach. Kurwa, uspokójcie się. Uspokójcie się od klejusy. No i na sam koniec właśnie, skoro mowa o odklejusach, no to ostatnio też zrobiło się o Marku Tymińskim, czyli no szefie studia CI Interactive, tak? Czy CI Games, już zapomniałem, zawsze mi się miesza. W każdym razie no twórcy Lords of the Fallen, bo on zarówno on, jak i oficjalne konto właśnie Lords of the Fallen, no, opowiadają dość otwarcie o sprzeciwie wobec DEI, o sprzeciwie wobec poprawności politycznej. Wyjaśniali teraz ostatnio, dosłownie w minionym tygodniu, dlaczego właśnie teraz w nowej grze nie będzie body type A ani body type B, mimo że na początku w Lordsach było body type A i B. No i było wyjaśnione, dlaczego się to zmieniło, dlaczego już tego nie ma, dlaczego obrany jest taki kurs. No po prostu taka normalna forma dyskusji o zmianach, o zmianie też kierunku. No i jasne, żeby nie było, żeby moi drodzy, nie było. To, że Tymiński niektórymi wpisami, a nawet i częstymi wpisami po prostu riczuje, tak, że wypowiada się, wiecie, nie daje się zwariować współczesnym, mijającym na szczęście jakimś tam populizmom politycznym, tak, to nie znaczy, że Lords of the Fallen nagle jest świetną grą, ja zmieniam o niej zdanie, ani że z automatu ta kolejna część też taka zapowiedziana na The Game Awards od razu z automatu jest dobra. Wręcz powiedziałbym odwrotnie, no moje wrażenie pierwsze z Lords of the Fallen było raczej, <laughs> jak dobrze pamiętacie, słabe.
Nie wiem, jak to wygląda po update'cie. To, że ktoś po prostu wypowiada się dobrze, nie wiem, z rikczem, że idzie pod prąd tej politycznej poprawności, nie daje się ugiąć, wręcz się jej przeciwstawia, nie znaczy, że od razu to musi być dobra gra. Tak samo jak ci, którzy no, opowiadają się po przeciwnej stronie, że tak powiem, tego spektrum politycznego i wiecie, wszędzie widzą plusy deizmów, no to ta gra z automatu jest dobra. Właśnie to jest taki przykład, że tak jak można wyczaić i wyuczyć się wszelkich takich znaków, że gry tworzone przez, no cóż, kolorowo włosy byty zazwyczaj okazują się złe. No, w zasadzie wszystkie okazały się złe. Jak się okaże jakaś dobra, to w końcu będzie można mówić o ramach jakiegoś wyjątku. Tak samo kiedy ktoś z drugiego spektrum się wypowiada, to nie znaczy, że od razu musi być dobrze. Tu chodzi o po prostu rozpoznawanie tych znaków, których się wyuczyliśmy przez ostatnie kilka lat. I niestety tutaj muszę przyznać, że pan Tymiński oraz same Lordsy też powinni zwolnić, bo to nie chodzi o to, z jakiej strony politycznej ktoś jest, tylko że znowu gdzieś tam politykę, poglądy społecznościowe wpycha, zamiast pisać tak naprawdę o grze, nie? I nieważne, z której strony politycznej ktoś się wypowiada, tylko że zamiast wypowiadać się o grze, wypowiada się właśnie o tym i to też jest zły znak. Więc fajnie, że się w niektórych miejscach zgadzamy z panem Tymińskim, czy z Lordsami w ogóle, ale no... A może tak o grze, wiesz, o grze. Fajnie, że gdzieś tam był zwrot, jeżeli chodzi o poglądy i tak dalej, spoko, ale ja bym chciał o grze. A nie, że teraz jak ktoś powiedzmy, no, stereotypowo jest prawakiem, to se może gadać o polityce i wszystko się zgadza i tak dalej, a jeżeli ktoś jest lewakiem, to nie może, bo wtedy grę zepsuje. Nie, jeżeli ktoś politykuje za dużo, to zepsuje tą grę. No i wiecie, też żeby nie było, no to mimo wszystko to, co było teraz odnośnie właśnie tych body type A i body type B, no to było bardziej tłumaczenie, dlaczego to się zmieniło. No i oczywiście od razu zaczął się kociokwik, no bo chociażby The Gamer, jak dobrze pamiętam, aż muszę sobie zobaczyć. Tak, to jest The Gamer, który napisał, że no Lords of the Fallen sprawiają wrażenie, że będzie to gra dla samych nieodpowiednich, że tak powiem, ludzi. Czyli pamiętajcie, jeżeli zgadzacie się z panem Tymińskim, jeżeli zgadzacie się z tym, co piszą, wiecie, na profilu oficjalnym Lords of the Fallen, to wy już jesteście nieodpowiednimi ludźmi. Ciekawe, segregacja ze względu na poglądy. Jaka to była strona polityczna? Ha. O ironio. No wiecie, to już jest taki odpał, że znowu zaraz jakieś kotaku odpali się i będzie liczyło stosunek ilości kobiet do mężczyzn w grze. Chociaż nie, no przecież gender to też jest taka bardzo płynna sprawa, tak? To jest twór społeczny.
Wytwór społeczny. No to nie wiem, będą liczyli stosunek kolorów skóry do innych kolorów skóry, nie? No będą takie odpały zaraz znowu, dlatego że Tymiński się wypowiedział na taki czy inny temat, nie? Ale jeszcze raz powtarzam, ja nie jestem zwolennikiem upolityczniania gier, nieważne w którą stronę, więc fajnie było się wypowiedzieć. Znamy już stanowisko twórców Lordsów, znamy stanowisko Tymińskiego, jasne, niech on sobie tam komentuje jako Tymiński po prostu różne rzeczy, jakie tam chce sobie komentować, ale raz czy dwa po prostu wystarczy, co za dużo to niezdrowo, bo to potem faktycznie mimo wszystko niechcący zamieni się w bardziej jakiś statement polityczny, a nie tak naprawdę grę. Jak gra będzie dobra, to obroni się sama i nie będzie trzeba tak naprawdę na te tematy się wypowiadać. Jeżeli będzie to prawacka tematycznie gra, bez body type A i B, bez deizmów i tak dalej, i będzie dobra, to się obroni. Jeżeli będzie niedobra, no to to też może tylko zaszkodzić poglądom, że tak powiem. Tak więc trochę wolniej. Rób ta grę, a nie politykę. I też jeszcze można powiedzieć o takiej sytuacji, że zarówno jeżeli chodzi o Tymińskiego i Lords of the Fallen, jak i o Larian Studios, o którym mówiłem, no to niektórzy doszukują się tutaj drugiego dna, no bo wiecie, nie ma co zaprzeczać, że podczas ostatniego The Game Awards i w ogóle na rynku w tym roku, no to Double A, indyki zmiotły po prostu z planszy wszelkie AAA. I tutaj właśnie, tak jak mówiłem, niektórzy doszukują się drugiego dna, że teraz są ataki na takie mniejsze studia, po to, żeby oczernić ich PR, żeby ludzie jednak nie byli tacy przyjaźni takim studiom, tutaj im coś wygrzebać, tam coś wygrzebać, tutaj, wiecie, podkopać dołek, no bo trzeba zepsuć ten taki dobry PR, żeby nie było tak łatwo. A te duże firmy to potrafią, sam coś o tym wiem. Tak więc, moi drodzy, to jest właśnie podsumowanie na ten tydzień. Mam nadzieję, że takie podsumowanie wam się podobało. Ja trochę pod koniec zacząłem się plątać, muszę przeprosić, nie była taka fajna składnia zdania, jaką lubię prowadzić, no ale przygotowujemy święta, moi drodzy, nie? Tak więc dajcie znać, co wam się podobało w tym tygodniu najbardziej, jaki news był dla was najważniejszy w tym tygodniu. Dajcie sugestie, jakie byście chcieli zasugerować, jeżeli chodzi o gamingowe przeglądy tygodnia. Następny gamingowy przegląd tygodnia no będzie za tydzień, ale znaczy za tydzień właśnie może nie być go za tydzień, okej? Umówmy się, że może nie być za tydzień, no bo to jednak takie świąteczne klimaty, a to może się jakaś rodzina zjedzie, a to przyjdą jacyś znajomi, wiadomo jak jest, tak więc jeżeli chodzi o gamingowy przegląd tygodnia, ja już wam życzę wszystkiego dobrego, udanych i wesołych świąt, a zobaczymy się, jak nie za tydzień, to za dwa. Ale pauzy na kanale nie robimy, materiały będą się pokazywać. Tak więc, moi drodzy, co ja tam będę gadał? Trzymajcie się cieplutko. Cześć!